Kuba, wygrywamy dzisiaj z Olimpią Grudziądz 2-0 i strzelasz wreszcie swoją pierwszą bramkę w barwach Stali.
No tak, cieszy na pewno pierwsza bramka, jestem bardzo zadowolony, ale najważniejsze, że wygraliśmy i 3 punkty zostają w Stalowej.
No, po tym niepowodzeniu w Kołobrzegu właściwie troszeczkę chyba wasze nastroje po długiej podróży jednak po powrocie z Kołobrzegu, po porażce, te nastroje dzisiaj są poprawione.
Tak jak rozmawialiśmy po meczu w Kołobrzegu, że czeka nas długa i dosyć taka smutna podróż, ale nie załamujemy się i chcemy się jak najszybciej zregenerować i po prostu dzisiaj wygrać i to zrobiliśmy, zagraliśmy bardzo dobry mecz i to cieszy.
No, te bramki strzelone w pierwszej połowie to chyba ustawiły to spotkanie, a chociaż w drugiej połowie już to tak ostatnie 15-20 minut to taka trochę obrona Częstochowy.
No może nie tyle co ustawiło, ale było nam łatwiej, ale no przeciwnik pokazał, że naprawdę, że chce wygrać i dążył do ostatniej minuty, żeby wygrać, więc naprawdę czapki z głów dla naszej całej drużyny i przede wszystkim defensywy, że dowieźliśmy ten wynik.
No tak, ale mówi się, że jednak broni cały zespół.
No to tak jak powiedziałem, że no brawa dla całej drużyny.
No dzisiaj też Mikołaj Smołek, tak jak w Kołobrzegu parę razy wam pomógł, ale właściwie tak można powiedzieć, że Olimpia dopiero w samej końcówce oddawała celne strzały, bo tak to nie było tych sytuacji.
No Mikołaj jest tak naprawdę od początku sezonu w bardzo dobrej formie i tak naprawdę w każdym meczu bardzo dobrze broni i dzisiaj też potwierdził, że jest naprawdę w wysokiej formie, więc to cieszy.
Dzięki.